Cześć, cześć, Kuba z tej strony.
Klaudia.
Jest i Kacperek.
Odwrócony, żeby słońce na niego nie, nie świeciło. No i dzisiaj mamy...
Odpowiadamy, odpowiadamy na wasze pytania. Różnica życia na Teneryfie w porównaniu do tej, jak się żyło w Irlandii.
Tak, czyli czym się różni życie w Irlandii, znaczy na Teneryfie od życia w Irlandii. Jak wiecie, mieszkaliśmy w Irlandii dziesięć lat. Na...
Pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich znajomych z Irlandii, z Limerick, dokładnie, i z Dublina, z Cork, no ze wszystkich miast, w których przebywają nasi znajomi.
Tak, i z Dublina. Tak.
Pozdrawiamy serdecznie.
No i, i, i tak właśnie, dziesięć lat w Irlandii, a na Teneryfie już cztery i pół roku.
Odpowiadamy na pytania.
I mamy, można powiedzieć, już takie, yy, może nasze obserwacje tych różnic, yy, bo wiele osób z Irlandii pyta, yy, czym się różni i tak dalej to życie, więc yy, osoby, które się zastanawiacie z tych zimniejszych krajów, yy, które chcecie się tu przeprowadzić, dzisiaj ten film, myślę, będzie dla Was.
Szybko zleciało.
No więc Kuba, ja mam zacząć, ty czy co?
Obojętnie. Wiecie, no, no może na początek powiemy tak. Jak z, jest takie powiedzenie, że po drugiej stronie u sąsiada zawsze trawa jest zieleńsza i w tym miejscu, w którym się jest, nie jest aż tak fajnie i na pewno tam, gdzie się pojedzie, jest lepiej.
Czyli wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, tak w skrócie.
Tak jest, dokładnie. No wiadomo, że rzeczywistość jest troszeczkę inna, o tym też wiecie. My się też przekonaliśmy po raz kolejny, że tak jest. No i jednak y, są rzeczy, które y, bardziej podobały nam się w Irlandii, a na które narzekaliśmy wtedy. Y, a życie na Teneryfie wcale nie jest takie, takim życiem w raju i cudowne nie jest do końca, bo też ma swoje minusy.
O których ja już wspominałam w kilku filmikach, więc możecie zobaczyć.
No tak, Klaudia już tutaj się wypowiedziała cieplutko o tych wszystkich minusach, <laughs> jak to tutaj wygląda.
Są też plusy, jakby nie było, nie?
Oczywiście są też plusy.
Ale musicie wiedzieć, jakie są minusy, więc ja jestem tutaj szczera z wszystkimi, żebyście nie mieli niespodzianek, jak się tu przeprowadzicie, po prostu.
Dokładnie. No ja może powiem tylko tyle, że jeśli chodzi o pracę, no to no tutaj na Teneryfie w większości miejsc, yy, znaczy jeśli chodzi o restaurację, może tak, bo i w Irlandii pracowałem w restauracji, i w hotelu, no i tam w sklepie jakimś na początku przygody z Irlandią. Yy, tutaj pracowałem też w sklepie w sumie yy, i w, i w restauracjach, w restauracji dalej pracuję. No to takim yy, największym, największą różnicą będzie to, że tutaj dalej w większości miejsc pracuje się po sześć dni w tygodniu. Jest taki wyzysk pracowniczy, można powiedzieć. Pracuje się za mniejsze pieniądze oczywiście. Nie można zarobić tyle co w Irlandii. Nie, nie jesteśmy pewni, ile teraz, jak teraz wyglądają zarobki w Irlandii na dzień dzisiejszy. Aczkolwiek te, te Yy, Kilka lat temu było tak, że tygodniowo można było zarobić w Irlandii w restauracji jakieś trzysta pięćdziesiąt euro w tygodniu powiedzmy, plus jakieś napiwki. A tutaj jest tego, tych pieniędzy znacznie mniej. Kelner potrafi zarobić do tysiąca dwustu euro miesięcznie. Wypłaty są wypłacane miesięcznie, nie tygodniowo, co też może być w jakiś sposób utrudnieniem dla co po niektórych.
I, i powiedz jeszcze, Kuba, czy się wypłacają tutaj za nadgodziny, no bo w Irlandii za każdą minutę tak naprawdę.
A nie, no to zapomnijcie o tym, że ktoś...
E...
<laughs> Zapomnijcie o tym, że wy tutaj dostaniecie, jeśli chodzi o pracę w restauracji, chociaż w sumie w sklepie też. To nie ma czegoś takiego, że tutaj jak się zostaje godzinę dłużej w pracy, to się dostaje za to pieniądze. Właściciel przychodzi i mówi, jak chcesz, to sobie coś zjedz, a jak, jak jest dosyć dobry, albo ci podziękuje, albo w sumie nie powie nic i nawet nie zwróci na to uwagi. Także warto by było pracować tutaj tak dla siebie. No jeśli się nie jest tam powiedzmy menadżerem, czy tam osobą na jakimś wyższym stanowisku, jako zwykły kelner, o powiedzmy godzinie tam dwudziestej trzeciej, jeśli do tej się pracuje, zbiera się swoje rzeczy i się idzie do, do domu. No menadżer sobie nie może na to pozwolić niestety, lub kierownik sali, bo musi zostać, musi to wszystko pozamykać. No także to jest kolejny ogromny minus tego, że po prostu jest taki pracowniczy wyzysk, tak jak powiedziałem na początku. Nie jest, no, jest słońce. I to tyle, tak naprawdę.
Tak, więc ja, ja tutaj y, może się wtrącę. Y, największym, y, róż-, największą różnicą między Irlandią a Teneryfą, no to wiadomo, pogoda, tak? Tutaj jest słońce, tam jest deszcz, więc w Irlandii trzysta sześćdziesiąt dni w roku pada deszcz, pięć y, świeci słońce, a tutaj trzysta sześćdziesiąt <laughs> świeci słońce, a pięć pada deszcz, tak, y, wiadomo, metaforycznie.
Na odwrót. Co też, co też może być, co też może być w końcu po jakimś czasie uciążliwe.
Uciążliwe, dokładnie. No i co? No i ja bym powiedziała, że właśnie ta różnica, jeśli chodzi o parki i zieleń, tak? No w Irlandii mamy tej zieleni po tyle, a tutaj jednak musimy tej zieleni szukać, tak?
Jeśli chodzi o południe, bo na północy, na północy parki są.
Tak. Tak.
Tutaj Klaudia też, pamiętam, powiedziała bardzo fajnie któregoś dnia, dlaczego tutaj generalnie nie ma ławek w cieniach na południu. Bo my spacerujemy sobie czasami z Kasprem, jak Kasper jest głodny, no Klaudia musi przysiąść i go po prostu nakarmić, no to szukamy ławki z cieniem. I bardzo ciężko jest taką ławkę znaleźć. Jeśli są, to są jakieś sporadycznie, pojedyncze, gdzieś poustawiane tutaj na południu. I Klaudia y, doszła do takiej bardzo fajnej konkluzji, bo powiedziała, że tutaj nie postawili ławek w cieniu na południu dla ludzi, żeby oni sobie mogli siadać i sobie enjoyować się w cieniu. Tylko jeśli chcą sobie usiąść w cieniu, to muszą iść do restauracji i usiąść pod parasolką. No a wiadomo, jak się idzie do restauracji, to trzeba zostawić jakieś pieniążki, kupić jakiegoś pinta, kupić sobie jakąś kawkę, jakieś jedzenie, cokolwiek. No i właśnie tak tutaj Klaudia doszła do wniosku, że rząd postanowił
Tak, bo jedyny cień, jaki zauważyłam, to jest w większości właśnie w knajpach, a, a ławki są generalnie na słońcu, czyli na tej patelni, tak?
w restauracjach i w knajpach. Na słońcu. No to kto wysiedzi w takim słońcu? No nikt nie wysiedzi.
Tak samo, wiecie, te place zabaw też nie mają za bardzo cienia.
Nie.
Yy, place zabaw dla dzieci, tak, są też na słońcu bardzo nagrzane, więc też to jest bardzo dziwne, jak te dzieci mają tam w ogóle się bawić, ale to już mniejsza o to. Dobra, to czyli mamy tutaj sprawę pogody, cienia, zieleni i, i parków.
No i taką, i troszeczkę pracowniczą wam nakreśliłem, jak to wygląda mniej więcej.
Tutaj nie ma tyle parków, co
No tęskni się teraz za tymi pięcioma dniami pracy w Irlandii, yy, za, za płacą za nadgodziny. Yy, no i, no i co? I może za takim lepszym klimatem trochę w pracy. No bo tutaj jednak, jeśli chodzi o, o przynajmniej tu, gdzie ja pracowałem, to jest oczywiście z moich doświadczeń, jeśli chodzi o taki klimat pracowniczy i to, że po pracy można sobie wyskoczyć razem na pinta, no to niestety tego nie ma. Nie ma takiego
hmm. Social life.
social life, no nie, nie ma takiego, nie wiem, związania z kolegą z pracy, yy, bo w Irlandii było tak, że zawsze po pracy wychodziło się na jednego i, i to wiadomo, to się nigdy nie kończyło na jednym, no ale zawsze się wychodziło na jednego, co po niektórzy pewnie z nas, z was znają te powiedzenie we go for one, no tutaj tego nie ma, niestety. Yy, I
Czyli różni się tutaj po prostu mentalność, tak, ludzi.
mentalność, mentalność ludzi to jest kolejna sprawa, tak, jest bardzo dużo ludzi z innych krajów, zresztą tak jak w Irlandii, yy, chociaż może tutaj będzie troszeczkę, troszeczkę większa różnica, yy, aczkolwiek no mentalność jest zupełnie inna.
Tak, mentalność lokalnych jest inna i co za tym idzie, wtedy właśnie inaczej wygląda załatwianie spraw w urzędach, trochę dłużej to trwa, więc ta mentalność maniana tutaj, że mają więcej czasu, bo jednak w Irlandii nam się wydawało, że tam mają na wszystko czas i wszystko robią powoli, ale naprawdę uwierzcie, w Irlandii robią to ekspresowo w porównaniu do tego, co tutaj jest.
Tutaj, tutaj robią jeszcze wolniej.
No i tutaj robią często fuszerę, tak? Tak się nie starają, wszystko jest takie po prostu byle jak.
Ale to też, to też, to też wszystko zależy od tego, znaczy może nie wszystko, ale w bardzo dużej mierze zależy to od tego, z jakim my podejściem wchodzimy do urzędu załatwiać sprawę. Jeśli my tam idziemy i staramy się coś załatwić po angielsku, no to raczej nie załatwimy nic. No nie ma, nie ma takiej opcji. Teraz przez to, że była pandemia i ja musiałem, i restauracja była zamknięta, ja pracowałem gdzieś indziej i jednym z moich obowiązków było to, żeby jeździć powiedzmy po sklepach i załatwiać różnego rodzaju materiały, to zauważyłem, że wchodząc do sklepu i rozmawiając od razu po hiszpańsku z jakimkolwiek ekspedientem, sprawy były załatwiane znacznie łatwiej i szybciej i milej w porównaniu do tego, jak było, jak, jak rozmowa przebiegała po angielsku. Jeśli wchodzi się do sklepu i mówi się hola, buenos dias zamiast hello, good morning, to jest zupełnie inne podejście pracowników do, do osoby, która wchodzi do sklepu. Także warto też y, mm, No umieć ten język hiszpański, tak? Jeśli tutaj chce się coś załatwić. No bo jednak jest doceniane to, że będąc w obcym kraju rozmawia się, nawet jeśli to jest taki język łamany, rozmawia się w języku, w którym, w kraju, w którym jesteśmy. Także to jest taka kolejna mała uwaga, że warto by było używać takiego języka. I wtedy w urzędach, jak się załatwia takie rzeczy po hiszpańsku, to jest trochę łatwiej.
Ja jeszcze dodając do tego, czym się różni życie w Irlandii od tego na Teneryfie, no to dodam odnośnie kosztów życia, bo też, też to pewnie Was interesuje. Generalnie no zależy do, do jakiego miasta porównywać w Irlandii, bo jeśli porównujemy do Limerick, tam gdzie my mieszkaliśmy, koszty życia tutaj będą porównywalne, można powiedzieć, jeśli chodzi o wynajem mieszkania i tak dalej. Natomiast jak porównujemy do Dublina czy większych miast, no to wiadomo, że tutaj będzie taniej. Eee, natomiast nie ma to dużej różnicy, tak, jeśli chodzi o życie, bo, bo wydaje się często, że tutaj na Teneryfie życie jest super tanie. No jest o tyle tańsze, że nie płacimy tutaj za, wiecie, za ogrzewanie, tak? Chociaż jak mieszkamy w górach i jest zimno, to płacimy za ogrzewanie. No tutaj e, taka różnica, jeśli chodzi o e, Irlandię, no to w Irlandii nie płaciliśmy za wodę, tutaj się jednak za wodę płaci. Nie są takie jakieś duże koszta, ale jednak są. Następnie jeśli chodzi o wodę, to tutaj woda nie jest pitna e, z kranu, nie wolno jej pić, bo jest po prostu jak, jakaś e, szkodliwa.
Jest po prostu, jest po prostu filtrowana, tak bardzo podstawowo, odsalana z oceanu i no jest niezdrowa dla organizmu. No, nie poleca się jej pić.
Tak, a w Irlandii jest ta tak zwana tap water, czyli pije się nawet w restauracji, podaje się wodę po prostu z kranu, więc to jest duża różnica i naprawdę na wielki plus dla Irlandii w porównaniu do Teneryfy. No, wygląda na to, że w ogóle jest dużo więcej plusów życia w Irlandii niż na Teneryfie.
Poza pogodą.
No, jeśli jeszcze chodzi jeszcze o koszta, no to tutaj na pewno taniej jest paliwo, tak? Tutaj poniżej eura za litr zapłacimy.
Najtańsze paliwo tutaj można kupić dziewięćdziesiąt pięć bezołowioną za siedemdziesiąt pięć centów nawet można za litr zapłacić. Także jest naprawdę, naprawdę tanio.
No, więc, więc tutaj już koszty nam się obniżają. Natomiast jeśli chcemy kupić używany samochód, no to w Irlandii kupimy samochód powiedzmy tam, nie wiem, dziesięcioletni czy tam piętnastoletni.
Za pięćset euro nawet. Bo można, można.
No, no, tak tysiąc euro powiedzmy.
Spokojnie. Ja wiem, że można. Nie, można spokojnie kupić auto w Irlandii, wiem.
No zależy w jakim stanie.
Sam osobiście kupowałem auto za sto euro w Irlandii.
Natomiast
Słuchajcie, najtańsze auto w życiu, jakie kupiłem.
dobra, to zależy od kogo i jaka, jaka to była oferta.
Renault Megane.
W każdym bądź razie tutaj takie auto, takie Renault Megane, które ma piętnaście czy dwadzieścia lat, kupicie za dwa tysiące czy trzy tysiące euro, co nas bardzo zdziwiło, że takie stare auta tak drogo tutaj sprzedają. Więc tutaj to jest bardzo duża różnica, jeśli chodzi o koszty aut używanych.
I co jeszcze? No jeśli, jeśli chodzi o koszty spożywcze, też nagraliśmy jeden taki filmik, ile mniej więcej kosztuje życie na Teneryfie. No to to są porównywalne znowu koszty. No tutaj mamy jedynie większy wybór warzyw i owoców, tak? Ale te warzywa i owoce jednak tańsze wychodziły w Irlandii, z tego co ja pamiętam.
Taniej na pewno można kupić tutaj alkohol i papierosy.
Tak, to jest na pewno. <laughs>
Dla zwolenników, dla zwolenników konopi indyjskich można posiadać tutaj własne drzewka, można je sobie tutaj sadzić na własny użytek. Palenie tego y, też jest u siebie oczywiście na tarasie legalne, żaden z sąsiadów nie zadzwoni po policję. Także ktoś, kto lubi się smakować y, w tego rodzaju rozrywce, no to, to śmiało tutaj na wyspie można to robić całkowicie legalnie. Nie ma z tym...
Tak, cały czas czuć wszędzie, gdzie chodzicie na spacerkach, po prostu marihuanę.
No to jest... Na ulicach, na ulicach chyba nie do końca jest to legalne palenie. Nie jesteśmy tego pewni, nie sprawdzaliśmy. Aczkolwiek w domu śmiało można mieć swoje drzewka, można sobie spokojnie palić. Tak jak mówię, nikt nie zadzwoni po policję i nie powie, że wy się tam narkotyzujecie. Bo są co po niektórzy, którzy tak to nazywają. No, ale to już.
No i co jeszcze, oprócz tego wszystkiego, co powiedzieliśmy? No, mm, turystyka, tak? Tutaj jest więcej turystów. No też zależy też, do jakiego miasta w Irlandii porównujemy, bo wiadomo, Dublin będzie miał więcej turystów niż Limerick, czy jakaś inna mniejsza miejscowość. Natomiast no tutaj jednak ten, ten przemiał turystów jest bardzo duży i jak mieszkamy w turystycznej miejscowości, to może to być bardzo uciążliwe. Eee, no i co, jeśli chodzi o służbę zdrowia i tym podobne, no to, to, to są podobne jakby systemy. No jedynie co to ja mogę dodać z tego, co ja zauważam różnicę, to jest to, że tutaj jak idziesz do pracy, to przysługuje ci taka karta zdrowia, służby zdrowia publicznego i, i, i normalnie możesz korzystać jakby z wszystkiego, że tak powiem, za darmo, tak? Podobnie jak w Polsce jest ZUS. Natomiast w Irlandii chyba nie było czegoś takiego, że była karta. Tylko ci, co byli na socjalu, to dostawali taką kartę medyczną. A, a ci, co pracowali normalnie na full time, to, to nie mieli, tak, nie mieli takiej karty, nie? Ja nie pamiętam już.
No ja jako, ja jako pracownik normalnie, jeśli byłem chory i szedłem do lekarza, to musiałem płacić pięćdziesiąt euro za wizytę.
Tak. Dokładnie, więc
Tutaj jako pracownik idę do lekarza, którego mam swojego rodzinnego, który jest mi przyznany, no i nie płacę nic. W tym wtedy tak, ta składka, ta składka, która jest od, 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 którą płaci za mnie pracodawca, yy, jeśli mam kontrakt normalnie, właśnie jest przeznaczona na to, żeby mieć swojego lekarza tam
tak. No to to jest duża różnica, uważam. No, rodzinnego.
rodzinnego.
Tak samo, wiadomo, kobieta w ciąży też otrzymuje. Bez, bez znaczenia, czy pracuje, czy nie pracuje, czy, czy w ogóle jest przyjezdna. Jak jest po prostu w ciąży, to, to otrzymuje tą kartę tutaj i jest prowadzona normalnie.
No i w sumie co? E, chyba,
Co można więcej powiedzieć?
chyba to wszystko. No jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie pod tym filmem.
To po prostu piszcie, bo mogliśmy o czymś zapomnieć.
To tak, co nam przychodzi pierwsze, do gło-, pierwsze rzeczy do głowy odnośnie tych różnic życia. No wiadomo, tutaj jesteśmy trochę dalej na tej wyspie i, i koszty na przykład przelotu do Polski czy gdzieś tam je, są droższe. Chociaż
Czas przede wszystkim lotu do Polski jest, jest bardzo wydłużony.
długi, tak, pięć i pół godziny.
Z Irlandii, no właśnie, z Irlandii te dwie, dwie i pół godzinki to było, to była taka nawet, można powiedzieć, szybka przyjemność. <laughs> A tutaj jednak te pięć i pół godziny w samolocie jest męczące, zwłaszcza w samolocie wielkości Ryanaira.
Tak.
Także
No, w każdym bądź razie chciałam dodać, że tutaj e, też taką można dodać różnicę, że my jako rezydenci możemy starać się właśnie, znaczy się mamy tą zieloną kartę, tak, e, rezydenta, to mamy wtedy zniżki na przeloty do Hiszpanii, tak, między właśnie wyspami i między Hiszpanią mamy tam siedemdziesiąt pięć procent taniej, więc my często tak kombinowaliśmy, że lecieliśmy do Madrytu, Walencji czy Barcelony i stamtąd braliśmy lot do Polski i wychodziło dużo taniej niż bezpośrednio, e, tam właśnie do Polski lecieć, więc jakby, e, no tak można sobie rozłożyć tą podróż na, na dwie <laughs> części i też za-, zapłacić trochę mniej. Ale jeżeli byśmy chcieli lecieć bezpośrednio, to jest znacznie, znacznie drożej niż, e, z Irlandii, wiadomo, do Polski. No i wiadomo, no paczki tutaj idą po prostu miesiącami, tak? O czym ja już trochę się już nażaliłam, więc poczta tutaj funkcjonuje jak funkcjonuje i, i nie, że zamówimy z Amazona czy z jakiegoś innego sklepu online i przyjdzie nam za trzy dni, tylko przychodzi za trzy tygodnie lub nawet w ogóle nigdy nie przychodzi.
Klaudia już wspominała w innym filmiku.
<laughs> Więc to jest taka różni-, różnica tego, że naprawdę ten komfort tej poczty to jest zupełnie inna bajka tutaj.
Też się tak zdarza.
No, nie ma czegoś takiego jak paczkomaty i w ogóle wszystko jest trochę zacofane. Więc no dobra, no chyba tyle, jak żeśmy wam ponakreślali, czym się różni życie Irlandii, w Irlandii, tutaj na Teneryfie. Jak widzicie, są plusy i minusy. Trzeba sobie wybrać to, co nam bardziej odpowiada, gdzie są nasze,
Skupić się na tym, skupić się na tym, na czym chcemy się skupiać. No my się bardziej staramy skupiać na tych pozytywach, na plusach, inaczej by nas tutaj nie było. Jeździlibyśmy, szukalibyśmy kolejnego miejsca na ziemi dla nas. Ale na razie tutaj jesteśmy. Jest dobrze, jest ciepło. Dzisiaj jest który? ósmego listopada, tak?
no,
ósmego listopada. Mamy w słońcu około dwudziestu
pięciu, siedmiu.
pięciu siedmiu stopni. No, jest ciepło. Noce są teraz zimne, bardzo. Także dla co po niektórych, dla których może być za gorąco nawet teraz, to w nocy śmiało się mogą jeszcze ochłodzić. Nie ma problemu.
No, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o film plusy i minusy życia na Teneryfie i plusy i minusy życia w Irlandii. W sumie tam o minusach za bardzo o życiu w Irlandii nie powiedzieliśmy. Oprócz tego, że pogoda.
Czym się różni życie na Teneryfie od tego w Irlandii, to, to by było na tyle.
Tak. Tak, więc dajcie like, jak wam się podobało.
No i już idziemy.
U, udostępniajcie innym, tym, którym wiecie, że chcą się przeprowadzić na Teneryfę, e, waszym znajomym z Anglii czy z Irlandii. I e, co? No i lajkujcie, komentujcie, e, udostępniajcie i, i po prostu obserwujcie nasz kanał, bo już wkrótce kolejne filmy. Pozdrawiamy Was gorąco i do usłyszenia.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia, heja.